Witam wszystkich na Salonie 24. Dziś to inauguracja Solidarnej Polski na naszym portalu. Drodzy Państwo, mam nadzieję, że będziemy spotykać się w miarę regularnie. Jest to dla nas ogromnie cenne, że za pośrednictwem portalu będziemy mogli się z Wami komunikować, przedstawiać nasz punkt widzenia. Myślę, że on też będzie wzbogacał Wasze spojrzenie, bo warto oczywiście poznawać sposób myślenia i motywacji polityków różnych stron sceny politycznej. Nasze media, te media mainstreamowe przede wszystkim, nie są zainteresowane pokazaniem pluralistycznego punktu widzenia, to znaczy spojrzenia z różnych stron polskiej sceny politycznej na bardzo ważne, istotne dla nas wszystkich wydarzenia, które się dzieją w Polsce i na świecie. Stąd tak bezcenna też propozycja portalu Salon 24. Zaczynając więc od tych ważnych wydarzeń, krótko, w telegraficznym skrócie chciałbym Państwu przekazać stanowisko Solidarnej Polski w sprawie szczytu, który dopiero co dobiegł końca, na temat przyszłości Unii Europejskiej, przyszłości też Polski w Unii Europejskiej. Jest tutaj zasadnicza rozbieżność pomiędzy stanowiskiem części opozycji, w tym Solidarnej Polski, a punktem widzenia reprezentowanym przez premiera Donalda Tuska i przez rząd. Po pierwsze, uważamy, że sprawa o tak zasadniczym znaczeniu dla naszego kraju powinny być w pierwszej kolejności przedmiotem debaty wewnętrznej, rzetelnej debaty wewnętrznej, w pierwszej kolejności oczywiście w polskim parlamencie, bo przecież do tego ten organ władzy publicznej jest powołany. Niestety tak się nie stało, dlatego zwróciliśmy się z wnioskiem do prezydenta Rzeczpospolitej, pana Bronisława Komorowskiego, by skorzystał z swoich konstytucyjnych uprawnień i zapewnił opozycji udział w tego rodzaju debacie z przedstawicielami rządu, z panem premierem Donaldem Tuskiem, z ministrem spraw zagranicznych, by każda ze stron mogła przedstawić swoje stanowisko oraz racje, argumenty, które za nim przemawiają. To jest rzecz pierwsza i fundamentalna również w tym tego słowa znaczeniu, jeżeli chodzi nie tylko o obyczaj, ale też i o standardy polskiej demokracji, decyzji w najważniejszych sprawach. Po drugie, uważamy w świetle tych informacji oczywiście, które dobiegają do nas z Brukseli, że zobowiązania zaciągnięte przez Donalda Tuska nie zasługują na poparcie. Oczywiście zastrzegamy potrzebę weryfikacji swojego stanowiska kiedy dotrzemy do szczegółowych, precyzyjnych ustaleń, ale te informacje, które dziś dotarły do Polski, pozwalają w sposób kategoryczny powiedzieć, że Donald Tusk na wyrost przyjął zobowiązania wobec Unii Europejskiej, zobowiązania, które przede wszystkim wymagają 2/3 głosów w polskim Sejmie, a tych 2/3 głosów przecież rządząca dziś Platforma Obywatelska uzyskać nie może, jeśli zgodnie będzie postępować Klub Solidarnej Polski i Prawa i Sprawiedliwość. Można powiedzieć solidarnie, nie zgodzą się obie te formacje na zmiany proponowane przez Donalda Tuska. Zmiany groźne, dlatego że jeśli ich kierunek zmierza do tego, aby Polacy partycypowali w strefie euro, wtedy kiedy ona nie tylko chwieje się, ale zmierza ku upadkowi, ku katastrofie, tak przewidują koniec strefy euro wybitni ekonomiści. Zresztą, jeśli sięgnąć wstecz, 10 lat temu Milton Friedman zakreślał właśnie mniej więcej taki okres czasu, kiedy strefa euro będzie jeszcze w stanie przetrwać. Natomiast wskazując wówczas jeszcze niezwykle kruche podstawy ekonomiczne, które nie są w ogóle adekwatne do ambitnych politycznych planów europejskich polityków, przekonywał, że ten projekt nie może się powieść. Tym bardziej więc nie jest zrozumiałe, dlaczego Donald Tusk za wszelką cenę chce Polskę wprowadzać do strefy euro i do wszelkich zobowiązań, które z tym są związane. Tym bardziej nie jest rzeczą zrozumiałą, dlaczego Donald Tusk godzi się, aby Polacy płacili koszty i polityczne, i finansowe życia ponad stan najbogatszych krajów Unii Europejskiej, bo finansowe są mierzone ogromnymi środkami, mierzonymi kilku miliardami euro, które mielibyśmy wpłacać do funduszu 50 miliardów przeznaczonych dla krajów spoza strefy euro w ramach tej umowy, która została zawarta, a polityczne, jeszcze dalej idące w sensie takim zasadniczym, są związane z ograniczeniem naszej suwerenności w obszarze budżetowym, kreowania polskiej polityki gospodarczej, ograniczania w konsekwencji też naszej swobody działań w takich ważnych w przyszłości, dla przyszłości Polski i strategicznych kierunkach, jak na przykład polityka prorodzinna czy stymulowanie wzrostu gospodarczego. Na to po prostu nie możemy się zgodzić, to nie jest w polskim interesie. Nie mówiąc już, że wykracza poza naszą wizję Europy, która nie powinna być Europą federalną, jak niektórzy chcą ją dziś rysować, ale powinna być Europą ojczyzn. To w tamtym kierunku rozwój Unii Europejskiej powinien znowu zacząć zmierzać na nowo. Trzeba odwrócić kierunki rozwoju Unii Europejskiej, taki jest nasz punkt widzenia. Drodzy Państwo, o Europie można by było długo dyskutować. Będziemy mogli jeszcze zapewne nieraz się komunikować za sprawą portalu który odgrywa tak ważną, coraz ważniejszą rolę w polskiej przestrzeni wymiany informacji, sprawą internetu. Jeszcze raz chciałem Państwu podziękować za okazję takiego spotkania, takiej rozmowy i zapowiadam, że będziemy częściej bywać na Salonie 24. Wszystkich serdecznie pozdrawiam i bardzo dziękuję.